Waran jest jednym z nielicznych gadów, które potrafią łączyć siłę, zaskakującą inteligencję i zdolność przetrwania w środowiskach o skrajnych warunkach, co sprawia, że ten gatunek skutecznie radzi sobie tam, gdzie inne gady nie mają szans. Jakie zdolności ukrywa pod pozornie prostą budową ciała i dlaczego naukowcy wciąż nie znają pełnego zakresu jego zachowań? Dziś opowiem Wam o waranie z trzech różnych perspektyw. Tego, co wiemy na pewno, tego, co budzi nieporozumienia oraz tego, co zaskakuje nawet badaczy. Zapraszam. Waran jest jednym z nielicznych gadów, które potrafią łączyć siłę, zaskakującą inteligencję i zdolność przetrwania w środowiskach o skrajnych warunkach, co sprawia, że ten gatunek skutecznie radzi sobie tam, gdzie inne gady nie mają szans. Jakie zdolności ukrywa pod pozornie prostą budową ciała i dlaczego naukowcy wciąż nie znają pełnego zakresu jego zachowań? Dziś opowiem Wam o waranie z trzech różnych perspektyw. Tego, co wiemy na pewno, tego, co budzi nieporozumienia oraz tego, co zaskakuje nawet badaczy. Fakt pierwszy. Czy waran może zobaczyć zapachy? Na pierwszy rzut oka wygląda tak, jakby tylko wysuwał język w powietrze. W rzeczywistości analizuje zapachy w sposób bardziej precyzyjny niż wiele ssaków. Waran pobiera cząsteczki z powietrza i przekazuje je do narządu Jacobsona. Dzięki temu potrafi wykryć padlinę lub potencjalne źródło pokarmu z odległości kilku kilometrów. Dla naukowców to jeden z najlepiej rozwiniętych zmysłów wśród gadów. Fakt drugi. Czy waran naprawdę używa toksyny? Jeszcze kilka dekad temu uważano, że waran zabija dzięki bakteriom w ślinie. Dziś wiadomo, że to niepełny obraz. Badania wykazały obecność gruczołów produkujących toksynę, która obniża ciśnienie krwi i osłabia ofiarę. To jedno z najciekawszych odkryć dotyczących drapieżników gadzich w ostatnich latach. Fakt trzeci. Jak duży może urosnąć największy waran? Największe dorosłe warany z Komodo osiągają ponad 3 metry długości i wagę przekraczającą 70 kg. To sprawia, że są największymi współcześnie żyjącymi jaszczurkami na Ziemi. Ich rozmiary nie są efektem wyjątkowej siły, ale kombinacji odpowiedniej diety, przestrzeni i odporności na trudne warunki. Mit 1. Czy waran atakuje ludzi z własnej inicjatywy? Ten mit powtarza się w lokalnych opowieściach, jednak nauka pokazuje coś innego. Waran unika kontaktu z człowiekiem. Incydenty zdarzają się zwykle wtedy, gdy czuje zagrożenie lub jest sprowokowany. Dla warana to reakcja obronna, a nie celowa agresja. Mit 2. Czy waran zabija tylko dzięki zakażonej ślinie? Ten pogląd przetrwał wiele lat. Obecne badania potwierdziły jednak, że kluczową rolę odgrywa toksyna, a nie bakterie. Bakterie mogą występować, ale nie są głównym mechanizmem ataku. Mit trzecim. Czy waran jest powolny i niezgrabny? Wygląd może wprowadzać w błąd. Waran potrafi biec z dużą prędkością przez krótką chwilę. Może też szybko wspinać się na drzewa i dobrze pływać. Jego sprawność jest wynikiem silnych mięśni, mocnych kończyn i adaptacji do różnych środowisk.
Ciekawostka pierwsza. Dlaczego młode warany wybierają życie w koronach drzew? Zgodnie z obserwacjami młode warany spędzają pierwsze lata wysoko nad ziemią. Ta strategia zwiększa ich szanse na przeżycie, ponieważ dorosłe osobniki mogą stanowić dla nich zagrożenie. Na drzewach mają dostęp do owadów i mniejszych zwierząt, a jednocześnie są bezpieczne. Ciekawostka 2. Czy warany są w stanie przepłynąć duże odległości? Badania wykazały, że waran z Komodo jest świetnym pływakiem i może pokonywać znaczne dystanse. Silny, wydłużony ogon służy mu jako napęd, dzięki temu może przemieszczać się między wyspami i rozszerzać swoje terytorium. Ciekawostka trzecia. Czy warany naprawdę potrafią rozwiązywać zadania? W warunkach kontrolowanych zaobserwowano, że potrafią używać pamięci i uczenia się. Rozpoznają miejsca, w których raz znalazły pokarm i potrafią otworzyć prosty mechanizm, aby dostać się do jedzenia. To jedno z najciekawszych zachowań poznawczych w świecie gadów. Waran to zwierzę pełne kontrastów. Łączy w sobie siłę drapieżnika, elastyczność wędrowca i zdolność uczenia się, która wyróżnia go wśród gadów. Niektóre jego zachowania nadal pozostają nie w pełni poznane, a badania wciąż przynoszą nowe informacje. Jeśli spodobał Wam się film, zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji. Do usłyszenia.